W niedzielę na Orliku przy Dziesiątce rozegrano finał Orlikowej Ligi Mistrzów Rugby Tag Województwa Łódzkiego. Wystartowały w nich trzy drużyny z naszego miasta. W kategorii szkół podstawowych na ostatnim stopniu podium stanęli uczniowie z szóstki, a w kategorii gimnazjum z gimnazjalnej trójki.
Orlikowa Liga Mistrzów Województwa Łódzkiego Rugby Tag została rozegrana po raz pierwszy w historii i od razu centrum zmagań stała się Zduńska Wola. Pomysłodawcą mistrzostw rugby dla najmłodszych był Zbigniew Jurzysta, trener Budowlanych Łódź. Inicjatywę wsparł Urząd Marszałkowski z Łodzi, a zmagania w naszym mieście organizował Rugby Klub Zduńska Wola przy wsparciu Urzędu Miasta. W piątek na Orliku przy Szkole Podstawowej nr 10 odbył się jeden z dwóch półfinałów ligi, półfinał szkół podstawowych, w którym wzięły udział dwie zduńskowolskie reprezentacje, Szkoła Podstawowa nr 6 i nr 10 oraz reprezentanci Zgierza i Ozorkowa. Co ciekawe, w składach drużyn nie brakowało dziewczyn. Awans do niedzielnego finału zdobyli zduńskowolanie. W cyklu turniejów eliminacyjnych Orlikowej Ligi Mistrzów wystartowały 32 drużyny szkolne z Łodzi, Zgierza, Ozorkowa i Zduńskiej Woli, łącznie około 400 uczniów. W niedzielnych finałach znalazły się po 4 z każdej kategorii.
Dwie drużyny ze Zduńskiej Woli, czyli SP6, mówię cały czas o szkołach podstawowych, SP6, SP10, plus do tego jeszcze szkoły z Łodzi, z centrum.
Tytuł mistrza województwa łódzkiego Orlikowej Ligi Mistrzów Rugby Tag w kategorii szkół podstawowych zdobyła Szkoła Podstawowa nr 54 z Łodzi. Drugie miejsce przypadło Szkole Podstawowej nr 81 również z Łodzi, a trzecie wywalczyła Szkoła Podstawowa nr 6 z naszego miasta. Zduńskowolska dziesiątka znalazła się tuż za pudłem. W kategorii szkół gimnazjalnych zwyciężyło Gimnazjum nr 9 z Łodzi. Drugie miejsce zdobyło Gimnazjum nr 1 z Ozorkowa, a trzecie Zduńskowolskie Gimnazjum nr 3. W niedzielę w promocji Rugby Tag pomagali zawodnicy jednego z najbardziej utytułowanych klubów w Polsce, Budowlanych Łódź. Rugby w wersji dla najmłodszych to gra taktyczna na szybkość i podania, a nie młyny i starcia. Każdy z zawodników ma włożone za pasek dwie szarfy. Jeśli przeciwnik zerwie mu jedną, to znak, że w ciągu 3 sekund musi podać piłkę. Jeśli dwie, równa się to powaleniu na ziemi i stracie piłki. Zasadne wydaje się więc pytanie, czy to jeszcze rugby?
Polega to na tym, żeby przykładać piłkę na polu punktowym przeciwnika. Druga rzecz, żeby podawać do tyłu. Trzecia rzecz, że można szarżować. Natomiast rugby tag, jak widzimy teraz w tym przypadku, nie można szarżować. Czyli dwie rzeczy łączące rugby tag ze standardowym rugby. Rugby tag gra się w Europie, w zachodniej przede wszystkim, już od wielu, wielu lat. Jest to bardzo dobra rzecz dla młodszych dzieci, dla seniorów. Jest taką dobrą alternatywą do standardowego rugby, bo nie wszyscy mogą sobie pozwolić na pełen kontakt. Czy to osoby kontuzjowane, czy osoby troszeczkę młodsze.
Rugby w wersji tag wyśmienicie sprawdza się jako twarda lekcja boiskowej taktyki i gry drużynowej. Zresztą, jak mówili sami młodzi zawodnicy, to naprawdę ciekawa gra.
No ja lubię, no ja jestem jakby trochę Ja lubię szarżować, no to jest gra kontaktowa, ja bardzo lubię szarżować.
Wolność. Trudna to jest gra?
No dla mniejszych to może trochę trudne, bo jak są więksi, to jak się ktoś wbije, to trochę boli.
Warunkami fizycznymi dzieci właściwie się nie różniły, ale w finałach wyszła różnica w doświadczeniu i myśli taktycznej między drużynami z Łodzi a z tymi ze Zduńskiej Woli. Ale jak wszyscy zgodnie mówili, nasi młodzi zawodnicy zostawili na boisku serca i płuca i ich brąz lśni jak złoto.